To już naprawdę ostatnie poszukiwania. Witam się z Wami po raz kolejny z serią Stranger Things Kinder Joy. Udało mi się do tej pory zebrać już całą masę figurek, ale nadal nie mam tej najbardziej pożądanej, czyli Willa. Nie wiem, czy jesteście tak mocno w temacie, niebawem premiera Stranger Things, już 26 listopada będziemy mogli obejrzeć pierwszy odcinek z ostatniej serii finałowej na Netflixie. I świat oszalał w kolekcjonowaniu wszystkich figurek, a z tego co widziałam, najbardziej pożądaną jest właśnie figurka Willa. Ja do tej pory jej nie zdobyłam, ale kupiłam kolejne 5 jajek i może teraz tym razem los się do mnie uśmiechnie. Sprawdźmy to, ale najpierw szybkie poszukiwania jajek w Biedronce. Zobaczcie, jak to wyglądało. Akurat trafiłam na dostawę pięknego nowego kartonika i przy okazji mały przegląd nowości świątecznych. Więc obserwujcie koniecznie i dajcie znać, który kalendarz adwentowy miałabym przetestować. Jakie 5 jajek? Mam ich aż 6. Było 2 plus 1 w Biedronce, więc szkoda było nie skorzystać, żeby dostać te dwa gratisowe. A to oznacza, że mam większą szansę na znalezienie mojej wymarzonej figurki. Ale najpierw szybkie przypomnienie tego, co mam do tej pory w swojej kolekcji. Do tej pory udało mi się uzbierać 4 figurki z serii Upside Down, czyli po drugiej stronie, z czego jedna to jest powtórka i jest to Dustin, ale mam jeszcze Jima Hoppera i mam Steve'a, więc to są figurki, które udało mi się zdobyć z tej serii Upside Down. Mam jeszcze przepiękną czerwoną Max. Słuchajcie, widziałam nawet, że na jakichś zagranicznych stronach można kupić taki strój i nawet chyba jest kolekcja dostępna gdzieś w sieciówkach, więc muszę zrobić jeszcze przed premierą szybki przegląd sieciówek. Coś mi się wydaje, że pojawiło się coś w Primarku, Więc pojadę zobaczyć, bo może faktycznie znajdę tam jakieś przebranie i specjalnie na premierę będę mogła się w nim pokazać. Mam jeszcze też Max w wersji klasycznej z tymi słuchawkami na uszach. Wygląda naprawdę przepięknie i nawet nie wiem, czy ta seria nie podoba mi się bardziej niż ta Upside Down. Mam jeszcze, słuchajcie, znowu powtórkę Dustina. Dustin chyba z tego wszystkiego lubił mnie najbardziej, bo mam też powtóreczkę w tych takich klasycznych figurkach. No i tutaj mam też jeszcze powtórkę w postaci Majka, więc sparowały mi się troszeczkę te figurki. Jestem mega ciekawa, czy dzisiaj uda mi się znaleźć coś innego, czy znowu będziemy robić duble. No i co, no otworzę to razem z wami i sprawdzimy, czy może w końcu uda mi się trafić tego wymarzonego Willa. Jajeczka same się nie otworzą, więc rozpoczynamy od pierwszego z kodem 39G1. Zobaczymy. Ja nie patrzyłam znowuż po kodach, tylko leciałam losowo. Czekoladki oczywiście zostawiamy sobie na później. Ja najpierw muszę zobaczyć, co jest w środku. Nie wiem, czy patrzeć, czy nie patrzeć, czy podglądać, czy najpierw pokazać wam. Raczej to nic nie zmieni, zawartość już będzie taka sama. No nie wierzę. No nie wierzę. Dustin chyba naprawdę mnie kocha i posłuchał to, co przed chwileczką mówiłam. Kolejny Dustin. Mam już ich aż 3. No, zaczęliśmy na grubo. Zaczęliśmy na grubo od powtórki i to takiej naprawdę niesamowitej, bo mam ich trzech już z klasycznej wersji, jeszcze dwóch z Upside Down. Ale słuchajcie, ta przygoda dzisiejsza dopiero się rozpoczyna, bo ja mam aż 5 jajeczek jeszcze do otwarcia. Może teraz sobie jakoś je wylosujemy. Ej, to spadło. Jest dosyć ciężkie, mam wrażenie, że cięższe niż cała reszta. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. 12G1. To jest kod tego jajeczka, które teraz otwieram. Uwaga, uwaga. Czekoladka. Chyba zaraz sobie zjem na poprawę humoru. Ja już się teraz boję, słuchajcie, jak ja znowu zobaczę Dustina, to ja po prostu... Dobra, nie ma Dustina. I widzę chyba włosy, których jeszcze nie mam. Widzę okulary, których nie mam. A, dobra, pierwszy raz nie mamy powtórki. Tym razem trafiłam na Steve'a Harringtona. Co prawda mam go w wersji Upside Down, ale nie liczy się to jako powtórka, bo tej figurki jeszcze nie mam w swojej kolekcji. Ej, całkiem ładnie się prezentuje w tych okularach. Ma jeszcze taki plecaczek z tyłu. Naprawdę bardzo, bardzo ładna figurka. Ogólnie wersje kolorystyczne, samo wykonanie i to, jak te figurki prezentują się wszystkie w jednej kolekcji, naprawdę mega ładnie się prezentuje. Także Steve Harrington dołącza do mojej rodziny figurek Stranger Things. No dobra, już mam troszkę lepszy humor, bo bałam się, że zobaczę tam kolejnego Dustina. Teraz po raz kolejny losujemy, losujemy, losujemy. Nie będę czekać, aż spadnie mi jajko, tylko po prostu je tutaj sobie wybiorę. 29G1, więc mam znowu inny kod. Ej, ale ono też mi spadło. Prawda, już po wyborze, ale mi spadło. Jakiś znak. Otwieramy. Dobra, czekoladki odkładamy sobie na później. Uff, trochę się boję. To jest najlepszy moment, słuchajcie, dla wszystkich kolekcjonerów, dla wszystkich osób, które szukają czegoś konkretnego. Jest to totalna niespodzianka, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co tam jest w środku. Nie wiem, czy ktoś wymyślił, słuchajcie, jakiś laser, cokolwiek, co by prześwietliło te opakowania.
Nie sądzę, żeby ktoś aż tak fanatycznie do tego podchodził. A znowu powtóreczka, tym razem z Max, ale z klasycznej serii, nie z Upside Down. Tak to się prezentuje. No, czyli na razie, słuchajcie, na trzy otwarte jajka mam dwie powtórki. Mamy jeszcze jedną Max. Jest co prawda bardzo ładna, bardzo się cieszę, że to właśnie ona do mnie dołączyła. Chyba najbardziej bym nie chciała, żeby w tych jajkach znowu znalazł się Dustin. Słuchajcie, wybierałam jajka zupełnie na ślepo. Tak jak widzieliście też na przebitkach z Biedronki, niósł je mój mąż i wybieraliśmy je po prostu jak leci. A okazało się, że każdy z tych jajek ma inny kod. Mam jeszcze 10G1, mam 11G1 i 17G1. Także może zaczniemy sobie od tego z najniższą liczbą, czyli 10G1. Może to będzie jakiś znak, sprawdźmy to. Otwieramy, czekoladki odkładamy. Ja już to znam, słuchajcie, na pamięć. Nie wiem, czy to się jakoś da po dotyku, czy jakkolwiek inaczej, po intuicji, po kodzie. Chociaż wydaje mi się, że jest tu dosyć lekko. O, dobra, nie ma powtórki, a jest to chyba Hopper, bo widzę kapelusz. Jest to pierwsza figurka, która składa się z trzech elementów, zobaczcie, bo dokładamy tutaj ten tył. Nie wiem, czy robię to dobrze kolejnością, czy najpierw powinnam wsadzić kapelusz. No oczywiście, chyba najpierw kapelutek, ale nie mam pojęcia, czy przodem, czy tyłem tutaj dobrze to zrobię. Ej, no serio, nie mogę sobie poradzić ze złożeniem jaja, co jest grane? A może jednak najpierw to? Dobra, czyli jednak na początku miałam dobrą intuicję. Spójrzcie na to, nie ma powtórki, bo mam go tylko w wersji Upside Down. Tym razem jest to klasyczna wersja w tym takim kapeluszu. Jest cały brązowy, ubrany w jakiś taki ten swój klasyczny strój z serialu. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładnie i cieszę się, że znowu nie mam powtórki. Zaczynam tracić nadzieję, choć nie powinnam, bo nadzieja umiera ostatnia, ale naprawdę z tych sześciu zostały mi jeszcze tylko dwa jajka. Być może w którymś z nich jest Will, ale być może jest tutaj powtórka i powtórka. No nie mam pewności. Jakbym chciała mieć większy fan, to powinnam kupić sobie cały karton i otwierać je po kolei, no ale jak doskonale wiecie, byłoby to kupa kasy i tak jestem już zadowolona ze swojej kolekcji, żeby nie było, że będę teraz mega załamana, jak tego Willa tutaj nie będzie. No ale nie ukrywam, że bardzo bym chciała. Słuchajcie, nie wiem, odnoszę wrażenie, że to jajeczko jest cięższe. Nie mam pojęcia, ej, może ja je zważę? Jeszcze nie grali, będę ważyć Kinder Joy, ale naprawdę wydaje mi się, że jest znaczna różnica między nimi. Dobra, mam 31 gram i to jest to jajeczko z 17G1, a to drugie ważymy... Nie, no też 31 gram. No ale serio, jak ja tak wzięłam do ręki, to miałam wrażenie, że jedno z nich jest dużo cięższe. Dobra, znowu mi spadło, więc to idzie na pierwszy ogień. Zobaczymy. 11G1, już i tak innego wyjścia nie ma. Muszę je otworzyć, muszę zobaczyć, co tam jest w środku, czy będę zawiedziona, czy nie. Ej, co ja tak posmutniałam? A to nie jest powtórka. Tak się przestraszyłam, bo zobaczyłam okulary, słuchajcie, i myślałam, że to znowu Jim Hopper, ale nie. To jest Steve Harrington, ale z tej klasycznej wersji. Szczerze powiedziawszy, ja mam jeszcze tylko chyba go w Upside Down.
O nie! Poleciała mi jedna na ziemię! Co ja zrobiłam? Dobra, tutaj mamy Steve'a. Po grzywie go poznałam, ale mamy go z serii Upside Down, więc teraz dołożyłam go w wersji klasycznej. Okej, czyli nie ma typowej powtórki. Ale ja muszę iść teraz pod łóżko, bo tam mi gdzieś spadła jedna figurka i nie wiem jaka. Zaraz wracam. Już jestem. Dustin poleciał, słuchajcie, pod łóżko, ten z serii Upside Down. Chyba się obraził, że tyle razy go dzisiaj tutaj prosiłam, żeby go nie było, żeby nie było powtórki. No ale dobra, no co ja mogę zrobić? Zostało mi jeszcze jedno jajko do otwarcia i jest to 17G1. No może akurat tutaj będzie czekał na mnie Will, kto wie, no to jest ostatnie jajeczko, więc mogę sobie to wyafirmować, żeby tutaj właśnie był on. Dobra, otwieramy. Nie ma na co czekać, to już jest ostatnie jajko. Trzeba skończyć z tą serią, ale chyba trzeba sobie poprawić trochę humor. Oh. Czekałam na to i zostawiłam to na ostatnie jajko, słuchajcie. Myślałam, że będzie nieco lepiej, chociaż nie ma aż takiej tragedii. Miałam tylko jedną czy dwie powtórki? Nie, dwie. Ale nie było aż tak źle, bo nie było kolejnego Dustina, chyba że jest właśnie w tym jajku, którym teraz się zajadam. W sumie o tym nie pomyślałam. Ten krem jest dobry. Jeszcze, słuchajcie, leżał gdzieś w ciepłym, skitrany przez Zuzią, bo ona jakby się do tego dorwała, to już bym tego nie otworzyła na odcinku. I się zrobił taki płynny, normalnie jak Nutella. Pycha. Dobra, pojedzone. Humor poprawiony. Sprawdźmy, co tam jest. No już nic się tutaj nie zmieni. To już jest ostatnie jajeczko, ostatnie poszukiwania. Powtórka. Ej, to nie jest powtórka. Co jest grane? Patrzcie. I ma taki jakiś cypek tutaj przypięty. Co jest grane? Myślałam, że mam powtórkę, ale nie mam powtórki. Patrzcie, to jest pierwszy Demogorgon, którego otwierałam z ostatniej serii. No jest taki naprawdę duży. A teraz mam takiego małego, zobaczcie, jak przyrównam je dwa obok siebie. Jeszcze ma taki jakiś tutaj cypek dopięty, on już był złożony. To musi być jakaś inna seria, nie wydaje mi się, żeby był tutaj podział na Upside Down i klasyczną wersję. No nie mam pojęcia, o co chodzi, ale raczej nie jest to nic szlachetnego i pożądanego. No i niestety, otworzyłam ostatnie jajko, a Willa tam nie było.
Tak się prezentuje cała moja kolekcja. Troszkę tych powtórek jest z tych klasycznych, no ale najwięcej to tam się Dustinów z tyłu rzuca w oczy. Niemniej jednak cała kolekcja bardzo mi się podoba, nawet jeśli nie znalazłam najbardziej pożądanej figurki.
Dajcie znać, czy wy kolekcjonujecie figurki z Kinder, no i oczywiście, czy chcielibyście, abym otworzyła jeszcze Playmobil. Napiszcie to koniecznie w komentarzu. Ja przypominam jeszcze, że zbieram pytania do Q&A, więc odnajdźcie post na społeczności, jeśli chcecie zadać mi jakieś pytania, to właśnie tam w komentarzu jest na to miejsce. Czekam i oczywiście odpowiem Wam na wszystkie w formie filmu. Dzięki za dzisiejszego wspólnie spędzonego vloga, no i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Pa!